Dzisiaj razem z Milanem zostaniemy rodzicami na cały dzień. Tylko najpierw sprawdzimy, czy on w ogóle się do tego nadaje. I sprawdzimy to w dość nietypowy sposób, ale to już zobaczycie sami.
Co ty robisz? Naprawdę? Powaliło cię? Mam całe mokre majtki. No! Weź już się uspokój.
Musiałam sprawdzić, czy jesteś gotowy na dziecko. Tak to było?
Nudzi ci się. Naprawdę.
No, trochę tak. Dobra, idź się przebierać, bo to jeszcze nie koniec niespodzianek. <laughs>
To była niespodzianka. Nie, no to super.
Ta zaraz będzie lepsza.
Super. Nie mogę się po prostu doczekać.
A niespodzianką, która czeka na Ziutka, będzie nasze dziecko. Tylko jest jeden haczyk. To nie jest normalne dziecko. Jest to taki bobas, który po pierwsze cały czas płacze, a po drugie jeszcze wymiotuje. Już wam to zaprezentuję. O, beknął. No i zwymiotował. Mam nadzieję, że uda nam się właśnie w taki sposób zaraz przywitać Ziutka, ale na razie póki on się jeszcze przebiera, to pora zapisać sobie teraz na ścianie jedną z osób, które ostatnio zasubskrybowały mój kanał. I dzisiaj będzie to Nela RBX. Jeśli też chcielibyście się znaleźć na tej ścianie, to pamiętajcie o tym, żeby koniecznie zostawić suba razem z dzwoneczkiem na tym kanale, bo właśnie dzięki temu macie taką szansę, a na dodatek nie pominie was żaden następny odcinek, także naprawdę warto. A ja zabieram teraz naszego dziedziusia i pora zapoznać go z ojcem. Ziutek, niespodzianka gotowa!
Już niczym na mnie nie plujesz. Nie podchodź, nie podchodź. Nie podchodź, bo uciekam.
Ale stój, nigdy nie!
Nie podchodź. Tak, znowu będziesz pluła.
<laughs> Ja nie będę, obiecuję.
Co to znaczy, że ty nie będziesz?
Z racji, że przed chwilą nie zareagowałeś jakoś tragicznie na to, że cię tak oplułam, no to stwierdziłam, że nadajesz się na ojca i zostaniemy rodzicami.
Ty się dobrze czujesz? Wszystko w porządku?
No tak.
No, nie za bardzo.
Ale zgadzasz się, bo ja już mam nawet nasze dziecko.
Nie wiem, jakiej odpowiedzi oczekujesz w tym momencie.
No, że tak, że się bardzo cieszysz.
Tak, bardzo się cieszę. Oczywiście.
To czekaj, ja go tu przyniosę.
Kogo przynieść?
No nasze dziecko.
Okej, dobra.
Takiej informacji na pewno się nie spodziewał i tego też. Oto on!
Co to jest?
Nasz dzidziuś. Tylko jest problem, bo on cały czas płacze.
Widzisz, jak to wygląda? Skąd ty to wzięłaś?
No. Urodziłam. <laughs> On jest bardzo podobny do ciebie.
O, to jest podobne do mnie. To jest podobne do mnie.
A nie?
No, 1 do 1. Naprawdę.
I po co mi on?
No to twoje dziecko, to nie wiesz, co się z dzieckiem robi. Przytul je, naucz grać w piłkę, jeździć na rowerze.
Mamy tutaj tylko piłkę Totiego, ale to nie jest problem, popatrz. Jest piłka, nie? Tutaj, o, widzisz ją? Postawię, żebyś bardziej widział. No i wystarczy, że ją kopnię.
Ała!
Nie trafiłem w piłkę.
Nie dość, że kopnąłeś dziecko, to jeszcze kopnąłeś nim w moje nogi.
Nie trafiłem w piłkę.
Idź go przeproś. Pozbieraj go, bo wyleciały mu baterie. Przeproś go.
Sorry.
Nie sorry, przepraszam cię, mój synu.
Przepraszam cię, wybacz.
Mój synu.
Wybacz mi to. Mam dla ciebie niespodziankę w zamian za to, że przed chwilą przywaliłem ci kopa w głowę. Ale dobra, usiądź sobie, poczekaj. Tutaj, o, ładnie.
Co wymyśliłeś?
Zobaczysz, zobaczysz.
Ja mu nie ufam. Trzeba pozbierać to. Mamy mały problem, bo to dziecko nie będzie wymiotowało bez baterii w środku, a baterie mu wyleciały, a na dodatek Ziutek tak mocno tą lalkę kopnął, że nie wiem, czy to dalej będzie działać. Ale chciałam powiedzieć, że zobaczymy, na czym polegał pomysł Ziutka i widzę, że jedzą razem pączki.
No co, w ramach przeprosin dostał trochę pączka. Najlepszego pączka.
Ale jak on go nawet nie je, ty sam jesz pączka.
Nieprawda, jemy razem, nie widzisz? Też jest brudny. Dobre, nie? No, widzisz? Może chciałbyś posypki trochę.
No dobra, do bycia rodzicami jeszcze zaraz wrócimy, bo na razie, póki jesteśmy w temacie pączków, chciałam wam na szybko przypomnieć, że możecie szukać naszych strasznie dobrych pączusiów w każdej żabce. Możecie brać ich ile tylko chcecie. Widziałam na Instagramach osób, które oznaczały mnie na swojej relacji, że kupowaliście je całymi kartonami i mega nas to cieszy, że tak wam smakują. Nadal oczywiście, jak uda wam się dorwać pączusia, to koniecznie wstawiajcie to na relację, oznaczajcie nas, my będziemy wpadać na wasze profile. Róbcie koniecznie testy, nagrywajcie z tego rolki, TikToki i nie zapomnijcie nas oznaczyć, żebyśmy na pewno to zobaczyli. A teraz pora przypomnieć Ziutkowi, że jest ojcem, bo chyba mu się zapomniało. Co ty robisz?
No karmię go, nie widzisz? Żryj to.
Co ty chciałeś zrobić tą ręką?
Chciałem go pogłaskać i powiedzieć, żeby jadł strasznie dobrego pączka.
Nie, nie! Ziutek!
Co? No musi zjeść, bo głodny pewnie jest.
Czy możesz mi go oddać i nie wpychać mu pączka do buzi?
No jak chcesz go z powrotem, to proszę, nie ma problemu.
Co ty mu zrobiłeś?
Nakarmiłem go, bo dbam o niego.
Mhm. Muszę to wyciągnąć i wsadzić mu z powrotem baterię, bo ja muszę...
Strasznie dobre.
Chciałam powiedzieć, że muszę wyciągnąć dziecku tego pączka z buzi, uzupełnić go bateriami.
Nie! Nie zrobisz tego.
Jak nie z... Ech.
Mam dla niego zabawę.
Ziutek, ale ja muszę z nim coś zrobić.
Samolot. Myślisz, że latał kiedyś?
Nie rzucaj nim!
Na pewno nie latał, a na pewno chciałby spróbować.
Podobało ci się?
On się nie odzywa, on dostał urazu.
Powiedz mi. Powiedział, że mu się podobało.
Nie powiedział nic.
Powiedział, że w tym kartonie było mu naprawdę super. O, ej, mam pomysł.
Nie. Co ty robisz?
Właśnie został bezdomny. Pozbyliśmy się problemu.
To nie jest problem, tylko nasze dziecko, a ja muszę się nim zająć, bo na ojca nie ma co liczyć. Chodź, na pewno jest ci zimno tutaj.
Ziutek ogólnie wystawił dziecko na dwór, powiedział, że jest bezdomne i poszedł sobie grać.
Także my mu teraz tą grę przerwiemy, ponieważ lecimy do niego z płaczącym dzieckiem.
Ziutek!
Dajcie mi spokój, okej?
Ale co dajcie mi spokój, jesteśmy twoją rodziną.
On znowu wrócił, jeszcze drze mordę. Uspokój się, proszę cię!
Nie trzęś nim! Przyszłam do ciebie, bo on płacze i ja już nie daję sobie z nim sama rady.
Ja też nie.
Ale nawet nie próbowałeś.
Próbowałem, nakarmiłem go, bawiłem się z nim.
No, skopałeś go.
O, przestał. Proszę.
No i co zrobiłeś?
Miałem ci go właśnie oddać, a znowu drze mordę.
Umiesz go uciszyć? Nie! Włóż mu baterię i nie zagłuszaj jego uczuć.
I co? I nie płaczę, widzisz? Proszę, oddaję. Naprawiłem. Ma baterię i nie płacze.
Dobra, daj.
Zająłem się, tak?
No, super ci poszło, naprawdę.
Widzisz? I tylko przyszedł do ciebie i znowu płacze. Coś tutaj jest na rzeczy.
Popatrz, bo trzeba go bujać troszkę, po główce go głaskać. Widzisz? Już zaraz się uspokoi. O, to było jakiś nowy dźwięk to był.
Co on, beka?
Beknął sobie, o! O, jak pączkiem, widzisz?
Ej! No weź, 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 weź!
O, ulało się troszkę. O, już nie płacze.
Co ty zrobiłeś? Twoje życie jest w moich rękach w tym momencie. Niech cię stara zabiera i niech idzie.
<laughs> Razem idziemy.
Gdzie idziemy?
To jest nasze dziecko, musimy go zapoznać ze wszystkimi domownikami. Najpierw totuś, później włamywacz, mysza.
Szczerze mówiąc, wątpię, że ktokolwiek chciałby się z tym zapoznać. Poza tym sorry, ale ja jestem czymś obrzygany, nie wiem czym. I chyba nie chcę wiedzieć.
Nic takiego. Teraz przejdźmy do zapoznania naszej rodziny. Totuś, oto Bobo.
Tati chce go lizać, bo tam jest pączek, weź to zabierz.
A ja już myślałam, że go pokochałeś. No dobra, to teraz włamywacz. No co?
Ja nie chcę widzieć włamywacza, okej?
Ale każdy w domu musi poznać nasze dziecko.
Wstydzisz się go? Czy co?
Trochę tak. Zawsze jak myślicie, że już gorzej być nie może, to powiem wam, może być. Nie dość, że dalej to coś tutaj jest, to jeszcze idę teraz do włamywacza.
Ale chociaż już nie wymiotuje.
Nie no, super. No jak już się zżygał na mnie, to teraz nie wymiotuje.
Włamywacz!
Co, i on wyjdzie niby?
No musi wyjść.
No nie wiem. O. A co on tam robił znowu?
Chodź, chodź! Nie gniewamy się na ciebie, że tam byłeś, o ile nie zjadłeś żadnych pączków.
Nie, nie zjadłem absolutnie ani jednego pączka, ja tylko je obserwowałem i pilnowałem, dbałem o ich bezpieczeństwo.
Okej, no to mamy dla ciebie informację.
Jaką informację?
Może usiądź lepiej.
Okej, super.
Urodziło nam się dziecko.
I po to siadałeś, żeby teraz wstać.
Takie posiutku brzydkie.
Jakim cudem to jest do mnie podobne? Powiesz mi?
No, blond włosy, niebieskie ślipia, zawsze wkurzony. No mówię, no siutek, no.
Ja powiedziałam to samo.
Widzisz?
Chcieliśmy po prostu, żeby nasze dziecko zapoznało się z każdym domownikiem tego domu.
Siema, to ma gila na nosie?
To pączek.
No, smakowało ci.
O!
O, nawet się drze jak ojciec.
Zaczął płakać.
Co to robię? Co to było?
Zsikał się na ciebie.
Przepraszam bardzo za syna, ale nie mamy jeszcze pampersów.
To trzeba coś wykombinować. Dawaj go.
A.
Włamywacz się zajmuje, widzisz?
Zabrał mi dziecko!
Silver tape by się przydał, ale jakoś to będzie. Nic, jak będziesz trzymała, to się będzie trzymało. Tak.
O, super!
Dzięki.
Może być.
No przestaw się.
Włamywacz jestem, siema. A ty?
On nie ma imienia.
Jak no, Milan Junior, nie?
Ja stąd idę zaraz, naprawdę.
Co, nie podoba ci się? Ja bym na to nie wpadła, ale nawet spoko.
Jak rodzinę chcesz porzucić? Ojcem zostałeś, weź się poczuj do odpowiedzialności.
No już go raz wyrzuciłem, ale niestety wrócił.
No naprawdę, wyrzucił mi dziecko z domu.
Zwyrodniały.
Mam pomysł, co możemy zrobić, żeby zjednoczyć naszą rodzinę. Zaangażujemy włamywacza i zagramy sobie w chowanego. Wszyscy razem, dziecko też się chowa. Czy wszyscy wiedzą, jak gramy w chowanego?
A kto powiedział, że ja się będę bawił?
Będziesz się bawił, bo ty będziesz liczył, będziesz nas szukał.
Będziesz nas szukał, słyszałeś?
No dobra, niech będzie, ale jak zagram, to dasz mi już spokój, tak?
No powiedzmy, włamywacz dostaje GoPro, będzie się nagrywał, gdzie się chowa. Ja chowam się z dzieckiem, a ty liczysz.
Okej, czyli dostałem najgorszą robotę standardowo.
Idź i licz do 100.
Okej.
A my wszyscy się chowamy.
Ja chowam dziecko, potem chowam siebie, a ty chowaj siebie.
Mhm. Dobrze, okej. Okej, gdzie by się tu najlepiej schować?
Dziecko ma w tej grze chyba najłatwiej, bo z racji, że jest takie malutkie, to zmieści się dosłownie wszędzie. Dlatego też schowamy je do pufy.
Przecież to jest kryjówka idealna.
Moim zdaniem nie ma szans, że Ziutek to dziecko tam znajdzie.
Nie wiem, gdzie chowa się włamywacz, bo tylko go słyszę gdzieś tam w tle, ale teraz muszę schować się jeszcze ja. A z tym może być już
Malutki problem.
Kiedyś zmieściłem się do kominka, może to nie będzie takie głupie. I zastawili mi kanapą. No to nic.
Mam plan. Schowam się za tymi kartonami, o ile się tam zmieszczę.
Dobra, schowałam się pod schodami. Czuję, że moja kryjówka jest naprawdę bardzo dobra. Nie wiem, jak to wygląda z daleka, ale siedzę pod schodami. Jestem zastawiona kartonami.
O, mam pomysł, może zmieszczę się do pufki. Ktoś już mi ukradł ukrycie. Chodź, zabiorę cię. Skoro ja cię tak łatwo znalazłem, to znaczy, że Milan też cię łatwo znajdzie. Ze mną będziesz bezpieczniejszy, uwierz mi. Zajmowałem się kiedyś edulą. Dobry jestem w te klocki. Żebyś się nigdzie nie zgubił, ja cię zabezpieczę w moim pokoju. Mysza cię przypilnuje, także z myszą posiedzisz.
Nie, pies mnie znalazł. Oby tylko mnie nie wydał.
O, wiem, gdzie się ukryję. Tam na pewno mnie nie będą szukać. Wlizę do zamrażarki. Będę blisko moich pięknie pachnących przyjaciół, a jednocześnie dobrze ukryty. Tak, to jest najlepsza kryjówka.
Udało mi się tu położyć. Jestem ciekawa, gdzie chowa się włamywacz, bo już go nie słyszę.
Szukam! Gdzie jesteście? Halo, halo!
Ziutek zaczął szukać. Dobra, to teraz mogę się załadować do mojej świetnie przemyślanej kryjówki, czyli do naszych kochanych, pysznych, słodziutkich kółeczek. Uuu, zimno, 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 ale czego się nie robi dla wygranej.
Pod stołem nikogo nie ma. Okej. Pytanie, czy mogli wyjść na dwór? Tego ze mną Maja nie ustaliła, także jeśli schowali się na dworze, no to trochę słabo z ich strony. Tutaj raczej nie ma gdzie się schować. W kuchni są tylko nasze superowe pączki. Przeszukajmy najpierw może cały dół, później przejdziemy do góry, a jeśli ktoś schował się na dworze, to trudno. Posiedzi tam sobie, ja nie będę na dwór wychodził, bo jest jakieś minus 10 stopni. Tutaj też nikogo nie ma, a to ciekawe.
Ależ mię kusicie swoim słodkim zapachem. Moje pyszne kółeczka. O, słyszę ziutka, jest blisko.
Piesiu, czy ty coś wiesz? Gdzie oni są? Na pewno coś widziałeś, proszę cię, pomóż mi, pomóż mi, proszę. Piesiu nie chce sprzedać nikogo. Nic mi nie powiesz? <laughs> On udaje, że nie wie, o co chodzi, popatrzcie, jaki to jest aktor.
Musimy być cichutko jak myszki pod miotłą. Nie może nas znaleźć pierwszych. To by była porażka jako włamywacza. Wyobrażacie sobie takiego włamywacza, który przy chowanym jest znajdowany jako pierwszy? O, lodówka działa przeciwko mnie. Zaczęła chłodzić.
Tutaj też nikogo nie ma, ale wydaje mi się, że wiem, gdzie może być włamywacz. Czy będzie w tym pokoju, gdzie trzymamy pączki? Najprawdopodobniej tak, no ale przekonajmy się, może mnie zaskoczy.
Nie ma go? Co jest grane? Chyba że pod biurkiem. No, pod biurkiem niekoniecznie. Za to w zamrażarce już tak.
O-oh. Zauważył nas.
Witam.
Przegrałem.
Zostałeś znaleziony jako pierwszy.
No cóż, mój honor jako włamywacza legł w gruzach.
Nawet mnie nie zaskoczyłeś tym, że się tu schowałeś.
Myślałem właśnie, że się nie będziesz spodziewał.
No to właśnie słabo myślałeś, wiesz? Ale myślenie nie jest twoją najlepszą stroną, także nic się nie stało. Po prostu przegrywasz, tak?
Wiesz, co to oznacza? Teraz będę za tobą łaził. <laughs>
Nie, nie będziesz za mną chodził. Idziesz do kotłowni.
To kara dla przegranego, tak?
Nie, to po prostu przegrałeś, więc wracasz tam, gdzie mieszkasz.
Dobra, okej. Jakby coś, to wiecie, gdzie mnie szukać.
Mówi, że lecimy szukać Mai i dziecka. <laughs> Ale Wiesiu znalazł Maję. Wiesiu! Dobrze, chodź tutaj, przywipionę, chodź. Ale ty jesteś pieskiem, pomogłeś mi.
To było nie fair.
No, nie spodziewałbym się, że idzie się tutaj schować.
Patrz, jak ja się tu wcisnęłam.
No właśnie dzięki temu byś wygrała, no ale niestety Toti cię zdradził. Możesz wychodzić.
Czyli dziecko wygrało, tak?
Tak, dziecko wygrało.
Au!
<laughs>
Czuję się, jakby to było moje zwycięstwo. Chodź, idziemy po naszego bachorka.
Naprawdę?
A co naprawdę, w pufie ma siedzieć?
Aha, ty go do pufy schowa. No to na pewno bym go znalazł, tak. I gdzie on jest?
Nie ma. Znalazłeś go, wyciągnąłeś.
No nie znalazłem go. Włamywacz był pierwszy znaleziony.
To co, dziecko nam zniknęło? Ty go od początku nie lubiłeś.
No to prawda. <laughs>
On na pewno znalazł to dziecko i je zabrał i nie chce mi go teraz oddać, bo ma nas już dość. Także mój plan zjednoczenia rodziny się nie udał. I jeszcze zgubiłam dziecko. Mam nadzieję, że niedługo je odzyskam, ale bez dziecka nie mogę kontynuować odcinka, że zostałam matką. Także niestety nie pozostaje mi chyba nic innego niż zakończyć ten odcinek i zaprosić Was na następne filmy, które w tym momencie wyświetlają Wam się tutaj i tutaj na ekranie. Prawdopodobnie ich jeszcze nie oglądaliście, także koniecznie to sobie nadróbcie. Tylko musicie się pośpieszyć, bo znikną one za 3, 2, 1.